Cześć i siema, z tej Mateusz, a to kolejny odcinek na moim kanale z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. No i w dzisiejszym odcinku zrobimy ogromne zakupy, bo w poprzednim, który był w miarę dawno temu, zrobiłem sobie całą gospodarkę, tak ona wygląda. No i ogólnie to mam dużo pieniędzy, mam milion trzysta tysięcy, bo dozbierałem jeszcze tam kilka, kilka znajdziek, nie aż tak dużo. No i jeśli chodzi o mody, bo też o tym chciałem wspomnieć, to mam tak naprawdę tylko tą jedną taką rzecz, po prostu z której są różne nasiona i tak po prostu, żeby mi było łatwiej. Więc ja już troszkę to rozplanowałem, nie wiem, ile ten odcinek potrwa, ale no możecie zostawić oczywiście lajka, bo jest to drugi odcinek z farminga na moim kanale, no i subika, a my już przechodzimy do sklepu i będziemy kupowali. Będą ogromne zakupy. No i jeśli chodzi o te pojazdy, to tutaj na razie mam pomysł na dwa albo nawet na trzy. Mamy na początku duże ciągniki, nie, przepraszam, średnie ciągniki i kupimy sobie Masejka. Masejka za, za ile pieniędzy? Najpewniej takiego Maseja za dwieście tysięcy. No i myślę, że takiego po prostu sobie zostawię, chociaż może dodam jeszcze konsolę ładowacza. Mo-, może to się przyda, więc mamy dwieście tysięcy pierwsze wydane na Masa i Fergusona, pierwszy nasz ciągnik, ciągnik, no a drugim będzie McCormick, czyli również ciągnik czerwony, chociaż zmieniłem mu kolor na taki bardziej bordo. No i to jest kolejne dwieście ka, troszeczkę mniej, więc tutaj no troszeczkę będzie taniej, też kupujemy. No i teraz na razie przejdźmy do kombajnów. Zostawmy na razie ciągniki. Pierwszym i jedynym kombajnem będzie kombajn od New Hollanda. Tak on sobie wygląda. A wiem, bardzo fajna rejestracja w ogóle. Czyli dwieście sześćdziesiąt siedem i pół tysiąca, to też jest bardzo dużo. Zostało mi tylko sześćset siedemdziesiąt pięć, ale na razie odchodzimy z tej kategorii. Chociaż tutaj jeszcze potem być może pomyślę nad łodo-, ładowaczami czołowymi, bo to się zawsze przydaje. Ale przechodzimy sobie do narzędzi. No i tutaj po pierwsze przyczepa. Myślę, że weźmę przyczepę Claasa, która jest naprawdę fajna. Tutaj mamy z rozszerzeniem, no ona jest myślę najlepsza, dwadzieścia ka za takie coś, więc naprawdę fajnie. Oprócz tego weźmiemy sobie header do zboża. No i tutaj oczywiście od New Hollanda za czterdzieści dwa i pół tysiąca. Taki o header. Następnie przechodzimy sobie tutaj od razu do kultywatorów i bierzemy ten Lemkena za dwadzieścia cztery i pół tysiąca. No nie jest to jakaś super szerokość robocza, bo tylko pięć metrów. No ale myślę, że na początek starczy, potem będziemy to upgrade'owali. Więc dwadzieścia cztery i pół tysiąca wydane. No i teraz lecimy do siewników. Z siewników mam zamiar kupić tutaj tego za sześćdziesiąt siedem i pół tysiąca, który ma w sumie sześć metrów, czyli troszeczkę więcej niż nasz kultywator. Więc kupujemy. Zostaje nam pięćset dwadzieścia jeden tysięcy na koncie w tej chwili. No i myślę, że też siewnik od razu, jak trochę zarobię, zupgrade'uję sobie na ten Pottingera, bo on, on ogólnie spulchnia glebę wcześniej, więc nawet nie będzie potrzeba kultywatora. No i oprócz tego kupimy sobie głębosz, głębosz za dziesięć tysięcy, no Wolę go po prostu zamiast pługa. Być może potem sobie go wymienimy, bo następny, następny głębosz kosztuje już naprawdę dużo, a pługi są troszeczkę tańsze. Oprócz tego kupimy jeden opryskiwacz, który będzie, który posłuży nam po prostu do wszystkiego, czyli i do usuwania chwastów, i do nawożenia naszego pola, więc trzydzieści cztery i pół tysiąca idzie na opryskiwacz. No i główne rzeczy mam kupione, zostały tylko dodatkowe, więc kupujemy sobie też jakiś tam losowy ym, ładowacz czołowy za osiem tysięcy. Oprócz tego być może obciążnik jakiś, zawsze się przyda. E, tutaj kupujemy sobie jakiś. Tam pierwszy lepszy, dużo to nie zmienia. No i oprócz tego chciałbym jeszcze kupić taką lawetę, tylko gdzie ona teraz jest? Być może jest w lawetach. Tak, to się bardzo przyda do wiele rzeczy, do wielu rzeczy. Potem na przykład do miodu, jak będziemy mieli, więc taką lawetę kupu- kupuję właśnie. No i tutaj jeszcze narzędzie do ładowarki czołowej kupujemy sobie. No a weźmy sobie takie coś. Gdzie to jest? Tutaj widły do palet. Weźmy sobie, bo to się myślę, że najbardziej może przydać. No i w tej chwili mamy czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Więc jeszcze kupię ten ciągnik trzeci, bo trzy ciągniki to jest naprawdę, no tak zawsze naj, najlepiej jest po prostu dla mnie. Kupimy sobie mały ciągnik, ale jeden z większych w małych. Albo nie, jednak kupimy sobie duży ciągnik, ale po prostu będzie to ten oto John Deere. Yy, troszeczkę zupgrade'owany, nie da się go zupgrade'ować. No dobra, to niech będzie ten John Deere po prostu, chyba że jeszcze coś innego. No ale nie widzę tutaj fajniejszych rzeczy, chyba żeby ten stary John Deere. Ale myślę, że bardziej pasuje po prostu ten nowszy. Za sto tysięcy. No i jak już trochę nam pieniędzy jeszcze zostało, to wydamy to sobie na ładowarkę teleskopową. Ale co takie coś? Po prostu, bo ona kosztuje pięćdziesiąt sześć i pół tysiąca, a myślę, że jest lepsza niż ten ładowacz czołowy, więc po prostu dlatego sobie kupimy takie coś, szafera. No i do tego po prostu dokupimy sobie łyżkę. W promocjach nic ciekawego nie ma oprócz takiej ładowareczki. Ale myślę, że ona nie jest lepsza, chociaż zobaczmy ją w sumie. Taka ładowareczka klasa. To jest chyba ładowarka kołowa, tak jak myślałem. No i ona naj, najgorszej wersji kosztuje sto czternaście tysięcy. To jest czołowa. sześćdziesiąt cztery i pół tysiąca? A my wydaliśmy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy. No dobra, ja już się przesiadłem do pierwszego ciągnika. No ale stwierdziłem, że jednak bardziej opłaca się po prostu, e, sprzedanie tej ładowareczki. Chociaż wygląda ona naprawdę ładnie. No ale będę musiał ją sprzedać niestety. Chociaż w sumie no wyjdę na tym na plus, bo po prostu kupię sobie tą zieloną i wyjdę, wyjdę lepiej niż teraz. Więc sprzedajemy to, otwieramy sklep i kupujemy sobie tą ładowareczkę, kup. Jest taniej, jest taniej. No więc jesteśmy, no i wygląda na troszeczkę, myślę, że lepiej. No więc zobaczymy, czy w ogóle ta łyżka do niej pasuje. Bo ja tego nie wiem, no tu jest bardzo, bardzo duże zakupy były. Niektóre rzeczy pewnie będę musiał jeszcze dokupić, bo nie wiem, czy wszystko kupiłem. No ta łyżka niestety do niej nie pasuje.
A czy te widły, które kupiłem, będą do niej pasować? Przejedźmy sobie i zobaczmy. To też nie będzie aż tak bardzo zmontowany film, ponieważ no z farminga jednak aż tak filmów montować bym nie chciał, bo tutaj po prostu dużo się dzieje, jeśli chodzi o takie rzeczy. No i tak działa, no to okej, czyli po prostu to muszę sprzedać, ale to się zrobi za chwilę. No i mamy tutaj sobie naszą piękną ładowareczkę, więc teraz w timelapsie po prostu zobaczycie, jak będę te rzeczy transportował na naszą farmę.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep.
Okazało się, że jednak tej ładowarki nie mogę przetransportować na farmę, bo muszę ją najpierw naprawić. Bo jak możecie zobaczyć, w prawym dolnym rogu ona ma słabą żywotność, yy, tak jakby, po prostu musi jechać do mechanika, więc szybko sobie ją naprawimy. Yy, to jest jeden tysiąc, no ale zawsze będzie miała po prostu już fulla.
Sleep, you pretend though you don't have to play the hero. 'Cause I got you.
No i pierwsza maszyna na farmie, więc tutaj sobie ją od razu postawimy pod wiatą, żeby sobie stała. No i później ją po prostu wykorzystam. No a wy możecie posłuchać mojego nowego ciągnika, którym jest Massey Ferguson. Oprócz tego mam jeszcze McCormicka, który bardzo ładnie prezentuje się w środku. Oraz John Deere'a, który moim zdaniem ma najładniejszy dźwięk, no a w środku wygląda po prostu kozacko.
Don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war.
Tak jak możecie zauważyć, część maszyn już przetransportowałem, ale zapomniałem o dwóch rzeczach. Po pierwsze, zapomniałem o zwierzętach, których dużo nie mam, ale, ale właściwie nie chodzi o zwierzęta, tylko chodzi mi o, oczywiście o szklarnię. Tam potrzebujemy wody, więc kupiłem sobie beczkę taką o Joskina. No i oprócz tego problem jest taki, że jak możecie zobaczyć, mam tylko jedno pole, no to jest za mało definitywnie, więc przy, przy, przynajmniej jeszcze jedno. Najwyżej ja jeszcze sobie zrobię, e, po prostu pozbieram trochę znajdziek, no ale przynajmniej jeszcze jedno trzeba kupić, więc kupujemy sobie to pole, no i nadal mamy sporo pieniędzy. Więc myślę, że nawet dobrze wyszło.
No a tak prezentuje się nasz dosyć duży kombajn, jak na start oczywiście, no ale nie chciałem kupować tego najmniejszego, bo jednak robota szłaby dosyć wolno. No a z tym, no to będzie super.
I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising.
No dobra, więc większość maszyn przetransportowałem, jeszcze zostało mi trochę dodatkowych rzeczy, takich jak kultywator czy coś, ale to już zrobię poza odcinkiem, więc ja się z wami żegnam. Przypominam o lajku oraz subskrypcji, do następnego i cześć!